25 maja w ramach Dni Polsko-Czeskich w Katowicach odbyło się spotkanie dotyczące bezpieczeństwa w mieście organizowane przez Centrum Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Katowice w porozumieniu z Policją, Strażą Miejską oraz Strażą Pożarną z udziałem władz miejskich Ostrawy, Opawy i Katowic, a także przedstawicieli tych miast oraz konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Ostrawie pani Anny Olszewskiej.
Będziemy rozmawiać o profilaktyce realizowanej przez naszą Straż Miejską. Podyskutujemy, jak to się odbywa w miastach czeskich i zaprezentujemy naszą ofertę programową, jaką Straż Miejska w Katowicach oferuje w ramach realizacji działań profilaktycznych dla dzieci i młodzieży naszych szkół katowickich.
Myślę, że mieszkańcy wszystkich miast i państw mają te same problemy i te same obszary do działania. Każdy kraj ma swój system bezpieczeństwa i swoje przepisy, więc to jest jakby porównywanie, ale też i popatrzenie na warunki, na sposoby rozwiązywania niektórych problemów. Tych problemów w obszarze bezpieczeństwa jest dużo. Niektóre sięgają poza granice, jak handel ludźmi, jak przepływ narkotyków, ale też i te zwykłe takie, które są realizowane przez strażników miejskich, więc ta gama jest bardzo duża. W tej chwili dojeżdżają goście z Komendy Głównej Policji na poziom miejski, czyli do Straży Miejskiej, czyli gama rozmów też była szeroka.
Właściwie Czesi mają więcej kompetencji. Tam wcześniej istniała formacja o nazwie Straż Miejska, potem została przekwalifikowana na tak zwaną miecką policję, ale zakres tych zadań i kompetencji jest tożsamy ze Strażą Miejską tutaj w naszym kraju.
Na pewno jest kilka rozwiązań, którymi możemy się pochwalić i które możemy zaprezentować gościom z Ostrawy. Myślę, że również warunki, w których pracują strażnicy miejskich od roku są takie pokazowe i nie bez powodu ten obszar w tegorocznej edycji Dni Polsko-Czeskich się znalazł.
W siedzibie Straży Miejskiej w Katowicach przy ulicy Żelaznej odbyła się prezentacja programów profilaktycznych prowadzonych przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej oraz zwiedzano nowoczesną placówkę.